Gordzienko, fizjoterapia i sport. Przygotowałem dla Was przykładowy zestaw ćwiczeń, który wzmocni Wasze kolano, zwiększy siłę i wytrzymałość oraz zapobiegnie wielu kontuzjom podczas biegania. Zapraszam do treningu. Przedstawiam pierwsze ćwiczenie, jakim jest przyciąganie kolan do klatki piersiowej. Jest to ćwiczenie wzmacniające zginacze bioder oraz mięśnie pośladków i mięśni tyłu uda. Musimy założyć mini-benda na śródstopie. Nogi ustawiamy na jakimś podwyższeniu. <clears throat> Kładziemy się tyłem. Ręce zapierają się o podłogę. Najpierw unosimy biodra w górę. Następnie przyciągamy na zmianę kolana do klatki piersiowej. Przytrzymujemy. Wracamy do pozycji wyjściowej. Pamiętamy o tym, aby noga podpierająca mocno wbijała się w podłogę. Kolejnym ćwiczeniem jest deska bokiem przy zgiętych kolanach i biodrach. Kładziemy się na boku, podciągamy lekko kolana do klatki. Pamiętamy o tym, aby stopy były w linii biodra, barku i głowy. Tutaj się staramy zachować kąt prosty pomiędzy ramieniem i przedramieniem. Następnie unosimy się, wciskając mocno kolano w ziemię. Unosimy biodra razem z nogą zewnętrzną. Staramy się, aby nam miednica nie uciekała do dołu. Również nie odrywamy tutaj stopy. Kolejnym ćwiczeniem jest ćwiczenie imitujące bieg. Jest to mostek jednonóż z jednoczesnym przyciąganiem gumy po drugiej stronie. Zaczepiamy gumę na wysokości stopy. Na drugiej nodze unosimy biodra i przyciągamy gumę. Zatrzymujemy taką pozycję, wracamy. Najpierw unosimy biodra, przyciągamy gumę i staramy się to potem płynnie połączyć w całość. Kolejne ćwiczenie będzie to mostek z odchodzeniem. Jest to ćwiczenie wzmacniające tył uda oraz pośladki i trochę plecy. Kładziemy się tyłem. Stopy na szerokość bioder. Palce unosimy w stronę kolana do góry. Unosimy biodra. Utrzymując taką pozycję, odchodzimy naprzemiennie do wyprostu w kolanie. Staramy się odejść jak najdalej. Stopami nie szuramy, staramy się odrywać nogi i wracamy w ten sam sposób.
Kolejnym ćwiczeniem jest przysiad kolarski. Jest to ćwiczenie wzmacniające przednią część uda. Jest to przysiad z piętami na podwyższeniu. Więc znajdujemy sobie jakiś przedmiot typu książka lub jakieś inne podwyższenie. Opieramy pięty. Ciężar ciała trzymamy na palcach oraz na pięcie. <clears throat> Plecy prosto i staramy się zejść w dół. Powinniśmy czuć najbardziej przód uda. Jest to ćwiczenie właśnie nakierowane na tą partię. Kolejnym ćwiczeniem jest to przysiad wykroczny z wspięciem na palce nogi przedniej. Przechodzimy do wykroku. Tylna noga jest na palcach. Schodzimy lekko w dół. Następnie utrzymujemy taką pozycję, robimy wspięcie na palce i staramy się utrzymać jak najdłużej. Jeżeli to przestanie nam sprawiać problem, możemy przejść do wersji trudniejszej, czyli schodzimy niżej. Najlepiej jakby było tutaj kąt 90 stopni z przodu i z tyłu, pomiędzy biodrem a podudziem i robimy to samo adekwatnie. Napinamy mocno pośladki i staramy się utrzymać prostą sylwetkę. Kolejnym ćwiczeniem jest to wykrok boczny. Przejdziemy do wersji takiej dla osób początkujących. Idziemy do rozstawu stóp troszeczkę szerszego od szerokości bioder. Palce u stóp skierowane lekko na zewnątrz. Ręce wyciągamy do przodu. Przenosimy ciężar ciała na jedną nogę oraz biodro w tył. Staramy się, aby kolano nam nie zapadało się do środka. Schodzimy na tyle, na ile nam pozwala zakres ruchomości w biodrze i wracamy. Przechodzimy teraz na drugą nogę i wracamy. Wersją trudniejszą tego ćwiczenia jest wersja bardziej dynamiczna z hamowaniem i mocnym odbiciem do boku. Robimy najpierw stronę jedną, następnie drugą. Kolejnym ćwiczeniem jest to zakrok do wyjścia w staniu na jednej nodze. Ćwiczenie wielostawowe skierowane na kończynę dolną. Pozycja wyjściowa jest to stanie na jednej nodze. Tak, miednica musi być ustabilizowana, pośladek napięty, ta noga uniesiona, palce u stopy również. Ręce jak do biegu. Przechodzimy do zakroku, odbijamy i mocno wracamy do pozycji wyjściowej. Wersja trudniejsza jest to po prostu wersja bardziej dynamiczna, czyli przechodzimy mocno, szybko.